Przepraszam za słowa, dla polskich przedsiębiorców i pracodawców, pracobiorców. To jest głos Konfederacji, to są nasze tezy programowe, to jest to, co mówiliśmy w kolejnych kampaniach wyborczych ubiegłego sezonu. No i w związku z tym teraz nie musimy z dnia na dzień nadrabiać i wymyślać nowych haseł. To nasz program. A w ostatnich dniach to my właśnie z trybuny parlamentarnej upominamy się o wolność nie tylko w sferze gospodarczej dla naszych rodaków, wzywamy do uwolnienia narodu z kwarantanny.
A jeszcze tak się pozwolę sobie panu zapytać, panie pośle, czy jest pan za wyborami tutaj dziesiątego maja? Czy jest pan w ogóle za tym, żeby były przeprowadzone, czy w formie korespondencyjnej?
Konfederacja bardzo zdecydowanie od początku krytykowała nieprzytomne pomysły urządzania wyborów przy jednoczesnym utrzymywaniu stanu kwarantanny i, i pogłębiającej się katastrofy społeczno-gospodarczej. I w tej sprawie także, no cóż, inni doszlusowali, rzeczywistość potwierdziła nasze diagnozy. Z drugiej strony zaś Konfederacja jest gotowa do udziału w akcji politycznej o każdej porze i w dowolnym miejscu. Nie uchylamy się, nie wykręcamy się, nie zwalamy na innych odpowiedzialności. Staramy się ją brać na naszą skromną miarę.
Czy jest pan za wprowadzeniem jakiejś któregoś ze stanów klęski żywiołowej, nadzwyczajnej wypadku?
Tu znowu Konfederacja od początku zwracała na to uwagę, że ten stan wyjątkowy zaistniał już de facto. To, że nie jest ogłoszony de jure, to nie zmienia rzeczywistości. Ponieważ władze Najwyższe Rzeczypospolitej przez, najpierw przez długie tygodnie twierdziły, że nic nadzwyczajnego się nie dzieje, po czym zamknęły naród w kwarantannie, dalej twierdząc przez długie tygodnie, że to w niczym nie przeszkodzi w, w organizacji wyborów, po to, żeby ostatecznie potwierdzić naszą diagnozę i, i, i zawołać, i zawołać pobite gary. Wybory dziesiątego maja się nie odbędą. Więc Konfederacja, Konfederacja Co bez satysfakcji niskiej mogę skonstatować, Konfederacja nie myliła się na żadnym z tych etapów, w żadnej z wcześniej stawianych diagnoz. Dzisiaj najważniejsze jest, żeby stan sprowadzonej przez władze najwyższe Rzeczypospolitej katastrofy społeczno-gospodarczej nie pogłębiał się. Należy natychmiast wypuścić Polaków z kwarantanny. To nie jakiś wirus, mniemana pandemia, korona panika, pandemiopsychoza, tylko decyzje administracyjno-policyjno-sanitarne powodują, że państwo polskie nawiguje w stronę katastrofy.
Czy jeżeli będą przełożone wybory, e, odbędą się dwudziestego trzeciego maja, e, taki może być termin wprowadzony, czy będzie pan brał udział w tych wyborach?
O każdej porze tego dnia, kiedy będzie to możliwe, oddam głos na Krzysztofa Bosaka. Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich roku dwa tysiące dwudziestego. Konfederacja z dumą wspiera tego kandydata. Jego akcje z każdym dniem tej kampanii stoją coraz wyżej i, i w związku z tym, niezależnie od tego, kiedy ostatecznie te wybory zostaną urządzone, my głosujemy na Krzysztofa Bosaka. My właśnie, my wszyscy, którzy upominamy się o, o wolność gospodarczą, o bezpieczeństwo narodowe, o suwerenność państwa, o, o poszanowanie i tradycji, i zdrowego rozsądku.
Tak, i czy słyszał pan również o wczorajszych tutaj działaniach policji, niezgodnych tak naprawdę w zakresie demokratycznego państwa prawnego? A i czy oczywiście pan, jaki jest w ogóle pana komentarz na temat tych działań? Czy uważa pan, że zgodnie?
Właśnie, właśnie dlatego, że dowiadujemy się o represywnych działaniach ze strony policji, przy jednoczesnym pogardliwym lekceważeniu tego protestu przez urzędy centralne. Właśnie dlatego zjawiamy się tutaj dzisiaj. Obok mnie pan prezes Korwin-Mikke i inni koledzy z Konfederacji. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby przypatrywać się właśnie jako posłowie na Sejm temu, jak zachowuje się policja, jak reagują służby i czy przypadkiem nie nadużywają swoich uprawnień wobec demonstrantów, którzy niewątpliwie reprezentują tutaj rację Wielu, wielu obywateli, którzy są bezpośrednio dotknięci tą katastrofą na własne życzenie, życzenie śmierci dla polskiej gospodarki wyrażone przez rząd Rzeczypospolitej. No a wszyscy Polacy prędzej czy później doznają skutków tej katastrofy i w związku z tym jest zasadne, żeby posłowie na Sejm mieli te, o tej sprawie e, informacje z pierwszej ręki, a, a nie tylko za pośrednictwem mediów.
Tak, i zostanie, zostaniecie państwo do końca, tak?
<laughs> Zobaczymy, kiedy ten koniec nastąpi, ale, ale w każdym razie staramy się być na tyle blisko tych spraw, żeby nie ulegać dezinformacji, która jest szerzona przez media centralne, centralne ośrodki dezinformacyjne.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.